Zacznę chyba powoli zgadzać się z tym, że z teorią podkowy coś jest na rzeczy. Mamy prawicowy purytanizm, który uważa, że z żoną tylko pod kołderką i przy zgaszonym świetle, ale mamy też lewicowy purytanizm napędzany przez seks negatywne feministki. No i teraz zyskały one świetną pożywkę w postaci ostatniej afery z pewną panią, która postanowiła przeprowadzić eksperyment w ciągu dwudziestu czterech godzin, przespać się ze stoma panami, umieścić to na swoim OnlyFansie. Zobaczcie krokodyle łzy, jakie po tym nastąpiły.
I think sometimes like feeling so like robotic, like by the, I think like the thirtieth, you know, like when we're getting on a bit, I've got like a routine of like how we're gonna do this. And like it just, sometimes you'd like disassociate and be like, <laughs> you know, like it's not like normal sex at all. In my head right now, I can think of like five, six guys, ten guys that I remember, and that's it. But it's just, I don't know, it's just weird, isn't it? Like if I didn't, if I didn't have the videos, I wouldn't have known I've done a hundred, you know? But yeah. I think that was kind of the hard part, is like conversing with them and like, like when they'd kind of be like, oh, like we've only had two minutes or three minutes and you said five on the message.
Did someone say that to you?
Yeah. And obviously it just makes me feel so bad. <laughs>
Do you think you should feel bad about that?
I guess when you've promised something to people who support you, it's kind of hard to let them down.
Yeah. But it's up to you, right? Like when you, you know, this is...
Yeah, yeah.
Have you even processed, do you think, what's happened?
Not yet. <laughs> God, I won't forget this day, Jesus. <laughs>
When I decided to start making this documentary, I wasn't too sure of what to expect. I certainly didn't expect to see Lily so upset at the end of it all.
Tutaj mamy przykład, jak feministka domaga się, aby takie zachowanie było karalne, tylko nie jestem pewien, czy ono ma być karalne dla obu stron, czy tylko dla mężczyzn biorących w tym udział. Nie jestem pewien, ale domyślam się ewentualnego kierunku myślenia w tym temacie, no bo przecież tylko męski popęd jest czymś niedobrym, a ona to jest biedna ofiara, która została zmanipulowana. I ja wiem, że feministki nie są najlepsze w analogie, ale tutaj posługują się analogią kradzieży, że kradzieżą powinno być także, powinny być także sytuacje, kiedy otwieramy dom i krzyczymy do wszystkich naokoło: chodźcie i bierzcie wszystko, co jest tam. I każdy, kto skorzysta w tej sytuacji, powinien być uznawany za złodzieja. W tym kierunku ich zdaniem powinna iść modyfikacja prawa karnego odnośnie przestępstwa wymuszonej kopulacji. To wszystko już w jakiejś tam formie było, bo za pierwszej komuny też wprowadzano czystość moralną, która miała odpowiadać nowemu społeczeństwu, moralności klasy robotniczej w opozycji do zepsucia kapitalistycznego. Polecam w tym temacie Dzienniki Leopolda Tyrmanda, a zwłaszcza Sąd nad Konwickim. Pastwiono się nad niejakim Konwickim, młodym literatem, posłusznym i oddanym członkiem partii wszystkich jej młodzieżowych przybudówek. Napisał opowiadanie o miłości, z wszystkimi akcesoriami jak trzeba. Szlachetny oficer z U B, kochankowie mm, mm, pod, e, niemal pod kontrolą podstawowej organizacji partyjnej, nigdy przeciw, zawsze za i ze Związkiem Radzieckim, w łóżku nieustannie mowa o proletariacie, a jednak okazało się to nie takie. Ludzie w wieku przydrożnych kamieni o powierzchności karłów i maszkar, Melania Kierczyńska, Adam Ważyk informowali ludzi w średnim wieku o, i o normalnym wyglądzie o tym, co to jest spółkowanie. Dojrzałe, klasowo odpowiedzialne, a nie animalistyczne, wynaturzone, a, wynaturzone, amerykańsko-imperialistyczne. Ta Kierczyńska, szara eminencja czerwonej literatury, na oko koszmarny zlepek wyschłych kości i brodawek, która w życiu wypełnionym walką o socjalizm przy swej urodzie Ding-donga widziała chyba tylko w atlasie anatomicznym. Pouczała nas, że zdrada małżeńska jest przeżytkiem kapitalizmu i zniknie w nowej erze. Noweli Konwickiego chyba nie wydrukują. Twarze partyjnych wieszczów i mędrców pokryły się starczymi wypiekami pod wpływem tematu. Audyto- audytorium jakby spuściło się przy pomocy brandzlu o Wedkinach i Havelockach Ellisach. Odwiecznych e, symbolach ich bezzębnej seksuologii, czyli Konwickiego niezdarny produkt może iść na złom bez zatruwania zajętego odbudową Warszawy narodu. I jeszcze raz w ramach podsumowania. Ja nie pochwalam tego zachowania. Uważam, że było degenerackie zarówno ze strony tej kobiety, jak i tych mężczyzn, którzy zdecydowali się w tym wziąć udział. Tylko uważam, że twierdzenie, iż ta pani jest w tym układzie ofiarą, jest jakimś księżycowym nieporozumieniem. Budowanie narracji, że to powinno być karalne oraz że powinniśmy zmieniać definicję zgody na tej zasadzie, że jeżeli kobiecie po się nie podoba, to ci mężczyźni powinni za to odpowiadać także karnie, uważam za totalny jakiś odlot i absurd. I jednocześnie zwracam uwagę, że jest to wykorzystywane, żeby pojechać sobie trochę po mężczyznach, bo są zwierzętami, bo mają wyższy popęd seksualny niż kobiety. Kobiety nie są zwierzętami, robiąc różne dziwne akcje dla uwagi, tylko tymi zwierzętami są mężczyźni. Z mojej perspektywy ludzie są zwierzętami, no ale to temat na oddzielną, na oddzielną rozmowę. W każdym razie jeszcze raz, jedziemy po męskim popędzie seksualnym, uważamy, że nie może on być zaspokajany, trzeba zakazać porno, mężczyźni podejście do seksu mają mieć jak kobiety i do tego związku mają podchodzić jak do związku lesbijskiego, gdzie pojawia się zjawisko e, śmierci łóżkowej, czyli na pierwszej randce wybieramy wspólnie meble do Ikei, a później nawzajem się dojeżdżamy różnymi dziwnymi stwierdzeniami. Odwołuję się do tych badań, które wskazywały, w których związkach, w których parach było e, najwięcej przemocy oraz w których związkach jest najmniej tentego. E, dobra, będziecie miały to, co, chci- będzie, co chciałyście, panie feministki. Mężczyźni coraz mniej będą e, chętni, żeby podchodzić w ogóle do kobiet, bo mimo wszystko Ten komunikat w jakiś sposób do nich dociera, zostaniecie zostawione same sobie. Proszę bardzo. Uważaj, czego sobie życzysz, bo zostanie to spełnione.